Dzień dobry. Dzień dobry. Co to się stało, że nie działa?
Ten hydraulik, dzwonił pan do niego? Dodzwonił się pan?
Nie, nie, nie. Co się stało?
A prądu nie było i teraz żyje własnym życiem. Nawet potrafi sama się zamykać. Górny przycisk. <laughs> Sama się zamyka, kurde, o. Czas reakcji to w ogóle.
A tam coś. <clears throat> No to zobaczymy, zobaczymy. Ona tak jakby była w trybie jeszcze awaryjnym tak powoli.
Nie wiem, nie mam zielonego.
Może wystarczy ją zamknąć i otworzyć.
No?
Może wystarczy ją dobrze zamknąć i otworzyć.
A cholera, nie. Ja tylko wziąłem, zobaczyłem instrukcję na tym, nie?
No.
To ja się do tego nie będę nawet.
O, faktycznie się sama zamyka.
No, nawet nie próbuję do tego wchodzić.
A to było coś tam klikane?
Nic nie było.
Nic, żadne resety?
Była zima po nocy, szaleć zaczęła.
A, to długo tak?
Ten Janrex mi chyba, jak ja dobrze pamiętam, chyba najmniejszą czułość mi nastawił, jaka jest.
Okej.
Z tej instrukcji w internecie ona ponoć ma 8 czułości, tak?
Zależy. Znaczy tyle, ile duty jest, tyle tam czułości. Zależy, jak mocno się przytula.
Z tą czułością to mieliby rację, bo minus 10 w nocy, a ona, wie pan, otworzy się tak jak tak, nie?
<laughs> No, no.
Stop i się zamyka.
Okej.
Po mrozach. Tego nigdy nie było.
Zobaczymy, co tutaj.
No. Ona więcej tak nie robiła.
Nice, nice.
Nigdy nie tego. Było minus 15 się otwierała normalnie. To możesz pora tam tu siłę zwiększyć. Nie mam pojęcia. No.
Zaraz zobaczę, jak ona dojdzie, ale to nie było automatycznego zamykania.
Było. Jak to automatyczne? Nie.
Że sama się zamykała.
Nie było.
Nie było, nie było.
Nie było takiej.
MCA2, MCA2. Zobaczymy, jak ona teraz. No faktycznie jakaś taka dziwna zwłoka.
Dziwna, no.
Coś pan klikał.
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie.
Bo teraz jest włączone tak jakby wcześniejsze świecenie lampy ostrzegawczej.
Ja się na tym nie znam, ja się do tego nie dotykam. <laughs> Nie wiem, zamarzła. Jakim cudem brama zamarzła?
A to różnie bywa.
Na tą czułość to ja wiem, no chyba jak dobrze pamiętam, to Janrex mówi, że ona jest na najmniejszą czułość.
Może być.
Że byle gówno i ona już się zaczyna.
Dobra, to zaraz zobaczymy, co tutaj. Ten najpierw ją przywrócę do ustawień fabrycznych.
Pańska wizyta nagrywana jest.
Tak, bawię się trochę w YouTube'a.
A to ja przeszkadzam może.
Nie, czemu?
A, pan później ten komentarz, tak dołoży?
Nie, nie, ja tak sobie nagrywam takie pierdoły, wrzucam na YouTube'a.
Aha.
No dobrze.
Tak dla zabawy. A może ktoś skorzysta z tych. Dobra, aby skasować tutaj pamięć, przytrzymujemy pierwszy przycisk i drugi, wciskamy i czekamy tam 3 sekundy. I jak nie zdążymy, to widzicie, od razu się zapaliło. Nie widzicie, nic nie widzicie. Czekamy, aż zgaśnie. Naciskamy. Jeszcze raz. No, ona teraz robi właśnie ten cykl, że najpierw się otworzy lekko dwa skrzydła i później się jedno zamyka. Teraz ona zrobi sobie cykl po przywróceniu ustawień, bo strasznie nie wiem, co się stało. Ktoś w nocy przyszedł i namieszał. <laughs>
Mhm.
No, bo tutaj jeszcze programatora nie można było podłączać. Bo to taki programator jest do nowszych central. To tak jak tam podłączałem do tamtej, nie?
Aha, aha.
<clears throat> To tutaj trzeba wszystko...
Stara już.
Słucham?
Stara już.
Starsza centrala, no. Ale ona jeszcze jest w miarę. Te nowe to potrafią naprawdę. No i normalna prędkość się zrobiła.
No, no, no. O, super, o. Tak jak było. To kurde. Super, o. Fajnie.
Zaraz jeszcze siłę zwiększę.
Troszkę, no. A żeby tak silników nie popalić, nie?
Nie, to one się nie spalą, bo to...
No. Przydałaby się ta większa siła, nie minus 10 i brama się nie może otworzyć.
Sprawdził.
Ja jej pokazałem instrukcję, mówię, ja się do tego mieszać nawet nie będę, mówię, bo to... O! Super.
Dobra, fotka działa. I słuchajcie, pokażę wam teraz, jak tutaj programować siły. Co jest w sumie bardzo proste w tych centralach MCA2. Programowanie siły odbywa się po wejściu do drugiego menu. Zobaczcie. Naciskamy pierwszy i drugi przycisk. Zaraz zaczną migać tam diody.
Puszczamy, jesteśmy w menu. Zobaczcie, pierwsza dioda to jest, jeżeli miga, to jest to, co wybieramy, nie? Aktywna funkcja to jest to, że się świeci dioda. Jak tu widzicie, ostatnie, pierwsze to jest na przykład automatyczne zamykanie. Ale my tego nie chcemy, chcemy zwiększyć siłę. Przechodzimy na diodę czwartą. Naciskamy środkowy przycisk. Trzymamy. I zobaczcie, teraz jest siła ustawiona na czwórkę. Klikając środkowy możemy włączyć pierwszy stopień, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty to jest maksymalna siła. Także wyłączona amperometryka praktycznie, nie? Ale ja tu zostawiam na czwórce. I teraz, żeby wyjść pierwszy i drugi. I znowu, żeby wyjść pierwszy i drugi. No i jest. Proste programowanie naprawdę. W tych centralach jeszcze się dało wszystko zmienić. Bo tutaj zależy, która dioda się zapala tutaj, bo tu jeszcze jak się wchodzi do tego trzeciego menu, to jeszcze tą diodę jedną się zapala.
Aha. To, co pan teraz zrobił, to ja bym tydzień czasu to robił.
No bo ta instrukcja jest naprawdę okropnie tak napisana. Nie dla osób, które...
Nie, nie, na pewno nie.
No ale to też w sumie ten napęd nie jest do montażu samodzielnego.
No i bardzo dobrze.
Bo żeby był montaż samodzielny, musiała być wtyczka tylko.
No w ty. Dla prostego człowieka wtyczka start.
Zamontowana.
Tak jak dla mnie. Jak ja nienawidzę pilotów, gdzie jednym przyciskiem wiele funkcji jest.
A. <laughs>
Normalnie. No jak fajnie, proszę bardzo. Tak jak było.
Nie wiem dlaczego, kurczę. Miejmy nadzieję, że się nie rozprogramuje, bo jak jeszcze raz się rozprogramuje, to prawdopodobnie procesor już.
Tak? Niech pan nie straszy.
No, ja nie chcę straszyć, bo nowa 750 zł centrala.
O, żeby się tylko nic nie stało. Ale i tak będę z pana dzwonił.
Tylko mówię, oby jak najdłużej wytrzymało.
No. Ja mogę sprayem, wie pan, tutaj, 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 ale ja tutaj nie, nie, bo to nie, bo nie. Co, nie będzie się sama zamykać?
No tam funkcję to automatycznego zamykania wyłączyłem, to zaraz, za chwilę zaczekamy, to zobaczymy. Ale już działa od razu z pilota, także
Dobra, ile pieniążki, ile pieniążków?
150 zł będzie. No i tak widzicie, no najsik. Ciekawe ile on ma lat. Zaraz zobaczymy tutaj na naklejce. 2017, no to 3, 8 lat, tak? 8 lat, najsik.
Działa, działa. No, co ma tak naprawdę nie działać? Każdy sprzęt jest dobry, póki się nie psuje, a to się tylko rozregulowało. Coś.
Funkcja automatyczna.
Nie ma. Nie ma. Znaczy to zależy ile tam jest ustawione.
I potem się zamyka? To nie, to nie. To ja nie.
Znaczy to by musiała być najlepiej to jeszcze jedna linia foto.
Nie, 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 nie. Jak przycisnę, sprawdzę, że się zamyka, to jest dobrze, bo tak to...
No. Nie wiem, do bramy dwuskrzydłowej musi być najlepiej druga linia foto.
Nie, nie.
Albo jak ktoś ma właśnie długi wjazd, że daleko staje za bramą, nie?
No. Automatyczny to nie, nie. O. To fachowiec, to fachowiec. Teraz filmików będę pańskich szukał.
Słucham?
<laughs> Będę filmików
A, no, pan Automacik na YouTubie to.
<laughs> Pan Automacik znajdę. O, tak jak było, o. Tak, ja pamiętam, Janrek, to, że tego, że panu najmniejszą czułość nastawiliśmy. To teraz widzi pan, że to nie za bardzo dobrze.
One i tak są w sumie takie dosyć czułe, nawet jak jest ta duża siła ustawiona.
No. Dziękuję bardzo, panie Automaciku. To oby nie do zobaczenia.
Oby jak najrzadziej.
To i to razem montowane było. W tamtym roku pan był i pan dzisiaj był.
To w tamtym roku?
No jakoś tak, tak.
Czy 2 lata temu?
Nie, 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 w tamtym roku.